Osoba, o której myślisz teraz, musi cię zobaczyć ponownie. Myśli o tobie. To nie jest tylko przelotne wspomnienie. To jest potrzeba. Podczas gdy śpisz, ta osoba wyobrażała sobie, jak wyglądałoby spotkanie, jak wyglądałoby spojrzenie w twoje oczy jeszcze raz. I w głębi duszy wie, że ta wizja nie odejdzie. Brakuje jej ciebie każdego dnia. I wiesz to, ponieważ zauważyłeś, kiedy jej wzrok odwracał się, jakby szukała twojego znaku, nawet gdy nie była blisko. To, co powiedziała, to tak będzie lepiej, ale to, co naprawdę chce wykrzyczeć, to chcę cię z powrotem. Ta osoba powiedziała, że potrzebuje przestrzeni, ale to było kłamstwo. Sposób na ochronę przed intensywnością, którą przynosisz. W rzeczywistości potrzebuje siły, aby stawić czoła swoim uczuciom. Strach jest większy niż chęć bycia z tobą. Tymczasem odwraca się od tego uwagą innych osób. Wychodzi, bawi się, stara się przekonać, że wszystko jest w porządku, ale w nocy cisza ją pochłania. I zgadnij co? Twoje imię jest echem. Często przyłapuje się na oglądaniu twoich zdjęć. Może wydawać się obojętna, ale to tylko fasada. W głębi wie, że ty jedyny rozumiesz jej najbardziej wrażliwą stronę. Zauważyłeś, kiedy waha się, by mówić o tobie? Stara się zachowywać, jakby jej to nie obchodziło, ale czujesz, że to tylko obrona. I nie wyobrażasz sobie tego. Brutalna prawda jest taka, że ta osoba nie potrafi ruszyć naprzód. Porównała cię do wszystkich osiągnięć, które miała od chwili, gdy się oddaliła od ciebie i zdała sobie sprawę, że nikt się nie równa. Nikt nie wywołuje takich samych emocji jak ty. Może być otoczona ludźmi, ale czuje się samotna. I to ją boli. Czy zauważyłeś, kiedy nie mogła patrzeć ci w oczy w ten sam sposób jak wcześniej? W rzeczywistości to, co ukrywała, to fakt, że wasze rozmowy znaczą dla niej wszystko. Czuła, że widzisz przez tę fasadę, który zbudowała. To ją przeraża, bo nigdy nie pozwalała sobie na taką wrażliwość wobec nikogo. Tymczasem ty żyjesz swoim życiem, być może czekając na jakiś znak od niej. Może się zastanawiasz, czy jest jeszcze dla ciebie miejsce w tej historii. I odpowiedź brzmi: jest. Ta osoba myśli o wszystkim, co mogło być i czuje się uwięziona przez dumę. Pisze i kasuje wiadomości, które nigdy do ciebie nie docierają. Każdego dnia pragnienie ponownego spotkania rośnie, ale odwaga znika. Chciałaby się usprawiedliwić, ale wie, że to nie jest wystarczające. Prawda jest taka, że jest rozczarowana samą sobą, że nie była szczera z tobą i ze swoimi uczuciami. I ty to wyczuwasz. Czujesz, że powinna, ale nie potrafi. Teraz ty także jesteś uwięziony w tej sytuacji. Patrząc na każdą powiadomienie, każdą wiadomość, czekając, aż pewnego dnia ona nabierze odwagi. I prawda jest taka, że już o tym wiedziałeś. Ty czułeś napięcie w powietrzu, wiedziałeś, że coś nie jest w porządku. To bolesne, ale to jest rzeczywistość. I choć ta osoba Trzyma się na dystans. Połączenie między wami nie zanika. Ona walczy z tym, co czuje, podczas gdy ty czekasz. Czas mija i szansa na ponowne spotkanie oddala się z każdym dniem, który ona waha się. I podczas gdy to wszystko się dzieje, oboje wiedzą, że ta sytuacja nie może tak trwać wiecznie. Ale pomiędzy chcieństwem a działaniem jest bariera, którą jedno z was musi przełamać. I w głębi duszy już to wiedziałeś. Ta osoba musi cię zobaczyć ponownie. Tak, dobrze przeczytałeś. Ona teraz myśli o tobie. Bardziej. Dokładnie, gdy to czytasz. Nie potrafi przestać sobie wyobrażać, jak by to było, gdybyście się jeszcze raz spotkali. To nie jest zwykła tęsknota, to głębokie pragnienie, z którym nie wie, jak sobie poradzić. Ta osoba toczy wewnętrzną walkę. Powiedziała, że potrzebuje czasu i przestrzeni, ale prawda jest taka, że to, czego naprawdę potrzebuje, to odwaga. Odwaga, by zmierzyć się z uczuciami, które w niej obudziłeś. Podczas gdy ty, dorme, ta osoba ogląda twoje zdjęcia na telefonie, przeżywając na nowo chwile, które dzieliliście. Nie wysyła wiadomości, ponieważ niepewność jest większa niż chęć. I wiesz o tym, ponieważ już czułeś ciężar jej milczenia, prawda? Zauważyłeś, kiedy pojawiła się w twoich myślach bez ostrzeżenia. Wspomnienie jej uśmiechu, sposób, w jaki na ciebie patrzyła. Nie wymyślasz tego wszystkiego. To, prawda, jest namacalne. Instynkt, który masz, jest prawdziwy. Ta osoba ma stronę, której nigdy całkowicie nie ujawniła i to ją przeraża bardziej niż przyznaje. Spotykała się z innymi osobami, próbując znaleźć kogoś, kto wypełni pustkę, którą ty zostawiłeś, ale nic się nie równa. Za każdym razem, gdy ktoś jej dotyka, mówi, śmieje się, ale jej serce nie odpowiada, ponieważ masz coś, czego nikt inny nie ma. Fragment jej duszy, którego nie może zniszczyć bez względu na to, ile rozproszeń szuka. Ta osoba szepcze twoje imię, gdy jest sama. Często łapie się na patrzeniu w pustkę, wspominając to, co mieliście i to, co mogłoby być. Nie byłeś tylko etapem w jej życiu, byłeś kamieniem milowym. I to jest bolesna prawda. Tymczasem jesteś tutaj, zastanawiając się, czy ona jeszcze o tobie myśli. Patrząc na każdą notyfikację z nadzieją, oczekując, że telefon zawibruje w każdej chwili. Prawda jest taka, że odpowiedź brzmi tak, ale to nie wystarczy, prawda? Ponieważ wiesz, że jest zablokowana przez strach. Strach przed ponownym otwarciem się, przed cierpieniem, strach przed odrzuceniem, strach przed byciem postrzeganą jako ktoś, kto nie jest wystarczający. Ta osoba walczy z własnymi demonami. Myśli, że może iść naprzód, ale przeszłość ściąga ją ku tobie jak magnes i wasze połączenie nie jest tylko odległą pamięcią. Jest echem, które rozbrzmiewa w każdej decyzji, jaką podejmuje, w każdym uśmiechu, który udaje, że daje, w każdej chwili, kiedy desperacko próbuje nie pamiętać o tobie. Wie, że była niesprawiedliwa. Wie, że zostawiła cię bez odpowiedzi, ale była sparaliżowana.
Wielka. Prawda jest taka, że ona już sobie wyobrażała ciebie u swego boku, dzieląc z tobą życie. Nawet przy wszystkich tych słowach, które wypowiedziała, brakuje czegoś istotnego, bo kiedy powiedziała, że nie jest gotowa, w głębi duszy miała na myśli, że nie wiedziała, jak zmierzyć się z tą intensywnością, którą przyniosłeś. Strach stał się barierą między wami. I kiedy atakowałeś tę barierę, czekałeś na znak od niej, pragnąłeś ruchu, gestu, czegokolwiek, co pokazałoby, że ona nadal się troszczy. I tak, ona się troszczy, ale jej własny umysł jest więzieniem. Nadal próbuje budować mury, co oddala ją od ciebie. Czas płynie i oboje o tym wiedzą. Ta szansa na ponowne spotkanie wymyka się jej między palcami, podczas gdy ty czekasz na odpowiedź, na jakąś decyzję. Tymczasem życie toczy się dalej, choć wydaje się, że zatrzymało się, odkąd wyszedłeś. Ta osoba rozprasza się w ciągu dnia, ale w nocy wspomnienia wracają w falach. Nie może spać, liczy godziny, analizuje każde słowo, które powiedziałeś, każdy wymieniony spojrzenie. Czuje się zagubiona. Każdego dnia widzi siebie, spoglądającą w przyszłość i nie potrafi zobaczyć niczego, co nie zawierałoby ciebie, ale duma i strach trzymają ją w miejscu. I tak pozostaje w tym błędnym kole, nie wiedząc, jak się z niego wydostać. Czekasz, że ona w jakiś sposób znajdzie odwagę, by przełamać tę barierę. Ale brutalna prawda jest taka, że w międzyczasie ty też jesteś sparaliżowany. Ta sytuacja, to oczekiwanie nie wychodzi ci na dobre. Połączenie jest prawdziwe, ale brak działania. I na koniec oboje są tego świadomi. Może myśli o tobie, ale strach mówi głośniej. A ty już o tym wiedziałeś. Ta osoba jest zupełnie zagubiona bez ciebie. Każdego dnia wydaje się, że pustka rośnie. I kiedy ty śpisz, ona też nie może zaznać spokoju. Sięga po telefon, otwiera twoje zdjęcia, przegląda twoje wiadomości, ale nic nie wysyła. Tylko patrzy uwięziona w bezczynności, podczas gdy ty idziesz naprzód ze swoim życiem. Powiedziała, że potrzebuje przestrzeni, ale to kłamstwo. To, czego ta osoba naprawdę potrzebuje, to jasność i odwaga. Odwaga, aby przyznać, że sprawiasz, iż czuje rzeczy, których nigdy wcześniej nie czuła, że dotykasz ran, które ukrywa przed wszystkimi, nawet przed sobą. I to ją przeraża. Czujesz to, prawda? Te momenty, kiedy nagle pojawia się jakieś twoje wspomnienie i zastanawiasz się, czy ta osoba myśli o tobie. To dlatego, że naprawdę myśli. Twoja obecność pozostawiła ślad, jakiego nikt inny nie potrafił. Ta osoba jest wśród innych osób, próbuje iść naprzód, ale w głębi duszy wie, że tylko się oszukuje. Śmieje się i bawi, ale wraca do domu w nocy, a cisza jest ogłuszająca. Każdy kąt domu przywołuje twoje wspomnienie i łapie się na myśleniu o tobie. Wyobrażała sobie ciebie w swoim życiu. Tak, ta sama osoba, która teraz udaje trudną, która powiedziała, że to nie jest odpowiedni moment. Wyobraża sobie, jak budzi się obok ciebie, przedstawia cię rodzinie i mówi, że to ty jesteś właściwą osobą, ale wszystko to jest odległym snem, którego nie ośmiela się zrealizować. Strach ją pożera. Strach, że nie jest wystarczająca. Strach, że zobaczysz jej wady. Strach, że straciła szansę na życie u twojego boku. I to ją paraliżuje. Wszystko pozostaje w wyobraźni, ponieważ rzeczywistość ją przeraża. Tymczasem ty wciąż czekasz. Sprawdzasz telefon 2, 3 razy dziennie, zastanawiając się, czy ona da jakiś znak. Czekasz na wiadomość, która może nigdy nie nadejść. To nie jest tylko twoja wyobraźnia. Wiesz, że gdzieś tam myśli o tobie, ale nie potrafi działać. Ta osoba wie, że zostawiła cię bez odpowiedzi i poczucie winy ciąży jej. Zauważa, że była wobec ciebie niesprawiedliwa, że powinna była być bardziej szczera. Ale prawda jest taka, że gdy sprawy stały się intensywne, ona po prostu wpadła w panikę. I teraz nie wie, jak cofnąć się. Napisała tyle wiadomości, że mogłaby nawiązać dialog, ale wszystkie forum usunięte. Bo cześć, jak się masz, staje się zbyt ubogie po tym wszystkim, cały ten czas. A przepraszam, które ona myślała, żeby wysłać, nie jest nawet bliskie naprawieniu szkody, którą wyrządziła. Ona porównuje cię do wszystkich innych osób. Nikt nie zbliża się do tego, co dla ciebie znaczyła. Każdy flirt, każda nowa próba przypomina jej o tym, co straciła. Zamyka się w swoich własnych niepewnościach, dręczona wspomnieniem, że byłeś prawdziwy i że to ulotne połączenie jest jedną z rzadkich okazji w życiu. Jej życie stało się powtarzającym się cyklem. Wstać, pracować, udawać, że wszystko jest w porządku, wrócić do domu i pamiętać o tobie. Bez przerwy ten cykl się powtarza. I każdej nocy w samotności myśl jest ta sama. A gdybym zrobiła inaczej? Fantazjuje o przypadkowych spotkaniach lub sytuacjach, które mogłyby rozpalić połączenie między wami. Ale za każdym razem, kiedy to sobie wyobraża, zdaje sobie sprawę, że sama nie ma odwagi do takich kroków. To, co ją powstrzymuje, to strach, który czuje. Strach przed odrzuceniem. Strach, że posunąłeś się do przodu, że zapomniałeś o niej, że ktoś wypełnił miejsce, które powinno należeć do niej. Prawda jest brutalna, wie, że popełniła błąd, wie, że byłeś kimś wyjątkowym, że takie połączenia są rzadkie i nie wracają. I marnuje swój czas, wierząc, że może iść naprzód, ale w głębi duszy wie, że tylko ty jesteś w stanie wypełnić tę pustkę, ale duma trzyma ją ostrożną. Jest uwięziona tak naprawdę i nie wie, jak się z tego wydostać. Tymczasem ty jesteś tutaj, żyjesz swoim życiem, czekając na znak, który może nigdy nie nadejść, patrząc na wspomnienia i zastanawiając się, czy Płomień nadal się pali, bo już to wszystko wiedziałeś, a ból, który pojawia się z tą świadomością, jest prawie nie do zniesienia. Co teraz zrobisz? Ta osoba tkwi w tej sytuacji, a ty też. I mimo że o tym wiesz, niepewność unosi się w powietrzu. I już to wiedziałeś, ta osoba nie przestaje o tobie myśleć. Naprawdę to nie jest tylko przypadkowa myśl. W rzeczywistości budzi się i ty, ja esta na głowie. To twoje wspomnienie pojawia się w środku poranka i ona tylko potrafi się uśmiechnąć. Zaraz wieczorem łapie się na tym, że patrzy na twoje zdjęcia na telefonie, bez odwagi, żeby wysłać ci wiadomość. Co ona robi? Po prostu obserwuje. Ta osoba powiedziała, że nie była gotowa na związek. To było kłamstwo. Prawda jest taka, że nie potrafi sobie poradzić z intensywnością, jaką wprowadziłeś do jej życia. Widziałeś rzeczy, które nikt inny nie widział. Sprawiłeś, że poczuła się bezbronna, a to jest przerażające. Zauważyłeś sygnały, prawda? Jej spojrzenie, kiedy byłeś w pobliżu, sposób, w jaki prawie się uśmiechnęła, gdy pojawił się twój temat. Wiedziałeś, że było w tym coś więcej. Nie wyobrażasz sobie tego. Ta osoba tęskni za tobą w sposób, który sama nie potrafi zrozumieć. Stara się iść dalej. Spotyka się z innymi ludźmi, śmieje się, prowadzi normalne życie. Ale kiedy światło gaśnie, gdy kładzie się na łóżku, prawda waży. Samotność ją ogarnia. Jest dręczona przez twój obraz, głębokie rozmowy i wspólne śmiechy, które teraz wydają się odległe. Tymczasem ta osoba udaje, że wszystko jest w porządku. Walczy z tęsknotą za pomocą rozproszeń, pracy, imprez, wszystkiego, byleby nie pamiętać o tobie. Ale w głębi duszy ten wysiłek jest daremny. Wie, że nie może cię zastąpić. Nikt nie dorównuje tobie. Chwilowa euforia, którą widzi w innych ludziach, jest tylko namiastką tego, co mieliście. Kiedyś wyobrażała sobie życie u boku. Ty, mieszkający z nią, przygotowujący poranną kawę, planujący wycieczki do miejsc, o których oboje marzyliście. A mimo to raz po raz powtarza sobie, że to nie był właściwy moment. Kłamstwo. Prawdziwa obawa to brak bycia wystarczającą dla ciebie. Ukrywa się za słowami. To nie jest odpowiedni moment. Potrzebuje czasu. Ale kogo oszukuje? To nie czas jest potrzebny. To odwaga, aby stawić czoła prawdzie. A prawda jest taka, że tęskni za tobą, nawet jeśli nie ma odwagi, by to przyznać. Tymczasem żyjesz swoim życiem. Nadal czekasz, aż coś się stanie. Patrzysz na telefon, zastanawiając się, czy ta osoba kiedykolwiek znajdzie sposób, by wrócić. A prawda jest taka, że chociaż myśli o tobie, strach ją paraliżuje. Strach, że nie będzie w stanie dać ci tego, na co zasługujesz. Strach przed ponownym wystawieniem się na zranienie. Ta osoba wie, że marnuje cenną okazję. Byłeś prawdziwy. Połączenie, które istniało, nie jest czymś pospolitym. Ale duma może być okrutnym więzieniem. I ona znajduje się w tych murach, nie wiedząc, jak się uwolnić. A kiedy słuchasz piosenek, które przypominają wam obojgu, lub kiedy film dotyka rany, to jakby wszechświat jasno dawał do zrozumienia, że nic się nie zmieniło. Ona wciąż cię kocha, chociaż nie wie, jak to wyrazić. To jest dokładne i bolesne. Godziny mijają, a ona nadal cię obserwuje z daleka, czekając na odpowiedni moment, który może nigdy nie nadejść. Ona pragnie ponownego spotkania, ale to, czego naprawdę potrzebuje, to odwaga, a czas nie będzie czekał. Teraz pomyśl dobrze, już o tym wiedziałeś.